Cześć. Jeżeli chcesz zosta- zostać najlepszym rekruterem w swojej firmie, to rozmawialiśmy w pierwszym filmie, żeby przygotować swoją własną ofertę network marketingową, nie to, co daje firma, tylko to, co Ty możesz dać swojemu prospektowi czy, czy biznes partnerowi. A dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, że krokiem numer dwa, bardzo, bardzo ważnym jest zbudowanie swojego wizerunku i wyspecjalizowanie się w przekazywaniu treści. Dlatego, że wiele osób w network marketingu po prostu jakby strzela ślepakami, czyli jakby ładuje na oślep do różnych nisz i po prostu nie wie nawet tak naprawdę, kto jest jego wybranym, wymarzonym klientem. I teraz pytanie do Ciebie. Czy Ty wiesz w ogóle, do kogo wysyłasz swój przekaz w social mediach? Na przykład jeżeli piszesz jakiś wpis na Facebooku, na Instagramie, czy gdziekolwiek tworzysz treści, to czy wiesz, do kogo piszesz przekaz? Otóż wybierz sobie, to jest moje takie, moja wskazówka dla Ciebie na dziś, żeby się wyspecjalizować i wybrać sobie tego wymarzonego klienta. Wy-, wybierz sobie przede wszystkim osobę, która e, jest bliska Twojemu sercu w sensie, że Ty w tym rynku uczestniczysz, o może tak. Bo wyobraź sobie coś takiego, że chcesz sprzedawać oprogramowanie dla studentów, a Ty nigdy na studiach nie byłeś czy nie byłaś. I teraz no, Ty nie znasz rynku, nie znasz slangu tych osób, tak? Ale jeżeli na przykład jesteś kobietą, która wychowuje, nie wiem, trójkę dzieci, to dla Ciebie sprzyjającym rynkiem będzie, będą inne matki, które wychowują dzieci, tak? Bo będziesz rozumiała ich potrzeby, rozumiała ich wyzwania, rozumiała ich problemy, tak? Jeżeli Ty jesteś mężczyzną i, jest, i, i na przykład jesteś przedsiębiorcą al, albo lubisz pieniądze zarabiać i tak dalej, to Twoim rynkiem będą prawdopodobnie mężczyźni o podobnych zainteresowaniach lub kobiety o podobnych zainteresowaniach. Najprawdopodobniej będą to osoby w tym samym wieku, lubiące te same rzeczy, nie wiem, sport, fitness, różne tego typu rzeczy, które Ty lubisz, tak? Albo, nie wiem, wyścigi samochodowe, piłkę nożną, cokolwiek, na, na przykład odżywianie, nie wiem, być może dieta ketogeni-, ketogeniczna, czy, czy, czy fitness, cokolwiek, tego typu rzeczy, które masz wspólne ze swoimi e, prospektami, na przykład rozwój osobisty, tak? I teraz, jeżeli już e, podejmiesz decyzję, z kim współpracujesz, oczywiście też wiek tych osób, co nie oznacza, uwaga, że masz ignorować inne osoby, jeżeli, jeżeli są takie osoby, albo, że tak powiem, trafią ci się do współpracy, bo ja też mam w swojej strukturze, w swojej organizacji wielotysięcznej osoby, które są w wieku osiemnastu lat, ale też mam w wieku siedemdziesięciu kilku lat, tak? I to nie znaczy, że ja je mam ignorować. Natomiast moje, mój target to są osoby w określonym wieku, określonej płci, wykonujące określone zawody i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ ja rozumiem te, już się wyspecjalizowałem w tym kierunku i ja rozumiem ich potrzeby, ich wyzwania życiowe i tak dalej. Więc ja wiem, jakim językiem z nimi rozmawiać, ponieważ ja w tej niszy prawdopodobnie albo byłem, albo jestem i wiem, co jest ich potrzebą. I będzie Ci dużo łatwiej rekrutować takie osoby do swojego network marketingu, jeżeli Ty znasz ich potrzeby. To jest taki pierwszy klucz dzisiaj do, do tego, żeby jakby zbudować swój wizerunek. Teraz, żeby zbudować swój wizerunek w social mediach, to dzisiaj jest bardzo duży wysyp social mediów i tak naprawdę bardzo często nawet dochodzą nowe. Pojawił się teraz Clubhouse, jest TikTok, jest Instagram, YouTube, LinkedIn, nie wiem, dużo innych mógłbym wymienić, Twitter, Golden Line, to jest takie bardzo dawne już sieć społeczna, ale moim ulubionym są, moim oczywiście ulubionym jest Facebook, jest YouTube i jest blog, czyli ja prowadzę te trzy. Natomiast w innych też mam konta, ale nie używam ich tak regularnie. I teraz dlaczego Ci o tym mówię? Bruce Lee dał taką wskazówkę, że on, czy taki cytat jest z Bruce'a Lee, on nie boi się osób, które na treningach tysiąc razy, znaczy ćwiczą tysiąc różnych ciosów, tak? Na każdym treningu ćwiczą tysiąc różnych ciosów. Bruce Lee powiedział, że boi się osoby, która na każdym treningu tysiąc razy ćwiczy jeden cios. I to powinno być dla Ciebie takim bardzo mocnym zastanowieniem się. Ja na przykład w swojej karierze też się wyspecjalizowałem w rekrutacji i to jest moje coś, co ja umiem robić. Tak? Jestem najlepszym rekruterem w swojej firmie na sto trzydzieści tysięcy osób i wielokrotnie to powtarzałem w innych projektach. I teraz Ty też powinieneś, czy powinnaś się wyspecjalizować w, jakich, w jakiejś umiejętności, czy to pisania bloga, czy to prowadzenia fanpage'a, czy to Instagrama, TikToka, obojętnie, i później pokazywać to innym osobom, jak Ty to umiesz robić i tym przyciągniesz do siebie wartościowe kontakty. I teraz jest tyle platform na rynku, a Twoim celem ma być wybranie jednej, a maksymalnie dwóch platform i e, wyspecjalizowania się w nich e, na maksa. Ja Ci powiem, dlaczego ja wybrałem Facebooka. Dlatego, że po pierwsze, na Facebooku ludzie są z imienia i nazwiska, a na innych platformach często tak nie jest i mi jest ciężko e, rozmawiać z kimś na przykład na Instagramie, jak on ma ksywę tylko, na przykład Dziubek dwadzieścia osiemdziesiąt, nie wiem, ja nie wiem, kto to jest tak naprawdę, a jak nie pamiętam tej osoby, to nie mogę skojarzyć, tak? Oczywiście bardzo znane marki, no mogą się tak pojawiać, tak? Mogą tak sobie się nazywać i, i będzie wiadomo, kto to jest, ale jakby osoby w naszej branży raczej będą Cię utożsamiać z imienia i nazwiska, więc jeżeli jesteś network marketerem, to raczej staraj się prezentować z imienia i nazwiska, a nie jakąś ksywą.
W związku z tym ja wybrałem Facebooka. Po pierwsze dlatego, że jest imię i nazwisko. Po drugie dlatego, że na Facebooku można robić marketing na grupach facebookowych, czego nie ma ani na TikToku, ani na Instagramie, ani na e, innych e, platformach, które znam. I to jest ogromna przewaga, ponieważ w grupie facebookowej, która jest darmowa na przykład, możesz z- zgromadzić osoby, które się interesują tym samym wątkiem co ty i tam możesz fajnie sobie budować marketing. I teraz e, wybierz sobie jeden, dwa, trzy portale, maksymalnie, myślę, że na początek, jeżeli jesteś początkującą osobą, jeden portal, a maksymalnie naprawdę dwa, nie więcej. I zostań, tak jak Bruce, Bruce Lee powiedział, mistrzem w tym portalu. Po prostu kup sobie parę szkoleń, oglądaj, czy u mnie na przykład na kanale YouTube szkolenia, które o, o, o tych portalach mówią. No tak jak powiedziałem, ja się głównie skupiam na Facebooku i tego portalu uczę, ale jeżeli Ciebie interesuje inny portal, może Ci jest bliżej do tego portalu, to po prostu skoncentruj się na innym portalu. I teraz, jak wybierzesz inną platformę, znaczy wybierzesz swoją platformę, być może będzie to Facebook, ja Ci opowiem na, na przykładzie Facebooka. Jeżeli masz profil, koniecznie zrób na swoim profilu porządek, czyli wyrzuć wszystkie treści związane z polityką, religią, przemocą. To są absolutnie niedozwolone treści. Kolejna rzecz, co publikować? Publikować i jak często? Publikować raz, góra dwa razy dziennie, dlatego że bardziej Tobie powinno zależeć na tym, żeby się skoncentrować na reakcjach osób, które do Ciebie, Tobie coś po, po, podlajkowały, dały serduszko, skomentowały, niż na tym, żeby nawalić co, codziennie dużo wpisów lub postów, e, dlatego że będzie to obniżało Twoje zasięgi na różnych portalach, bo e, każdy portal teraz, praktycznie każdy, daje Ci zasięgi, czyli dużo widzów, jeżeli średnia reakcji jest większa na każdy wpis. Nie wiem, czy dobrze mnie rozumiesz, ale powiem w ten sposób. Jeżeli masz jeden wpis, który będzie miał sto lajków, to jest lepiej niż jak masz dwa wpisy po pięćdziesiąt, tak? Czyli niby to jest to samo, że masz też sto w dwóch sąsiednich, ale jest lepiej jak masz jeden, który ma sto. I teraz jak spowodować, że tych lajków, tych komentarzy jest dużo? Ano w ten sposób, że jeżeli ty oczekujesz, że ktoś ci daje lajka, komentarz i serducho na przykład na Facebooku, to ty się mu odwdzięcz, tak? Czyli skomentuj, po, polub i też coś nawet napisz prywatnie do tej osoby. I teraz Facebook bardzo dobrze, algorytm Facebooka bardzo dobrze lubi, jeżeli piszemy coś do kogoś na Messengerze, bo uważa to za najwyższy stopień, że tak powiem, wtajemniczenia, czyli naj, najwyższy stopień zaangażowania naszego z drugą osobą w, w social mediach. I on wtedy pokazuje Twoje treści tej osobie. Więc jeżeli Ty z kimś rozmawiasz na przykład na Messengerze, to już ta, to Facebook wie, że ma pokazać Twoje treści później tej osobie. Dlatego warto angażować swoje osoby poprzez to, żeby na przykład zadawać im pytania i to są bardzo fajne wpisy, które zadają pytania. Na przykład, czy według Ciebie mam wybrać, nie wiem, Mercedesa czy B M W, jak będę wybierał nowe auto na w mojej firmie w nagrodę, które za pracę otrzymuję? I takie pytania angażujące ludzie lubią odpowiadać. Albo na przykład kobiety. Czy, czy mam się obciąć na krótko, czy na długo? Czy mam zafarbować włosy na blond, czy na być brunetką? I to, to jest fajne pytanie angażujące. Tak? I dużo ludzi na to odpowiada. Albo jaki film na przykład polecicie na wieczór? I tego typu pytania są angażujące, ale bardzo ważne, żebyś ty odpisywał czy odpisywała na te pytania. Jeżeli używasz Facebooka, to fajnym narzędziem jest Story, czyli można w Story wstawić sobie jakieś zdjęcie i zadać też pytanie, ale jeżeli ktoś odpisuje, to właśnie to leci do Ciebie na Messengera i Facebook właśnie widzi, że masz dobrą reakcję z tą osobą. Um, więc skoncentrujemy się, żeby pisać jeden, góra dwa wpisy dziennie, ale bardziej się skoncentrować na tym, żeby odpowiedzieć tym osobom, które do Ciebie coś na, zalajkowały i nawet napisać im na priv. Słuchaj, dzięki Ci, Radek, za to, że mi skomentowałeś. Dzięki Ci, Ola, że dałaś serduszko na moim wpisie. Co o tym sądzisz? I jakby zaangażować tą osobę do, do e, rozmowy. Kolejna rzecz, jeżeli używasz Facebooka, no to masz bardzo fajne możliwości, żeby e, po prostu wykorzystać zdjęcie w tle. Zobacz sobie na moim profilu facebookowym Tomasz Damian Priv, czyli facebook kropka com łamane przez Tomasz Damian Priv. Zobacz sobie, jak ja to wykorzystuję, czyli jak ja używam zdjęcia w tle. Zobacz sobie, jak ja używam zdjęcia profilowego do tego, aby generować leady, czyli, że tak powiem, gorące osoby do tego biznesu pozyskiwać właśnie ze swojego profilu na Facebooku. Dodatkowo na Facebooku możesz zastosować zdjęcie wyróżniające. Możesz też dać link w opisie swojego profilu i to są informacje, że osoba, która często odwiedza Twój profil, ponieważ dajesz dobre treści związane z wyspecjalizowaniem się w danej niszy, no to wtedy osoba będzie chętniej się zapisze na przykład na Twój newsletter, czy po prostu odezwie się do Ciebie jako osoby, która jest w czymś jej pomaga, tak? I teraz ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o social media i o te wyspecjalizowanie się, to staraj się na swoich social mediach wyspecjalizować, czyli zrobić, zbudować swój wizerunek. I teraz co mam na myśli? Jeżeli działasz w jakiejś niszy, nie wiem, fitness, dajmy na to, że to jest fitness, to kup sobie trzy książki i wyobraź sobie teraz tak, ludzie chętnie przyjmą od Ciebie wskazówki, ale pod warunkiem, że Ty się angażujesz w tą, w tą branżę fitness i na przykład w trzech książkach masz pięćdziesiąt różnych rozdziałów i każdy rozdział, jeżeli czytasz, możesz dać wskazówki z tego rozdziału swoim klientom. Na przykład jeżeli działasz w network marketingu, kup sobie trzy książki, przeczytaj od dechy do dechy, stosuj to w swoim biznesie, no bo angażuj się oczywiście w to, stań się profesjonalistą w tym, co robisz i wtedy Masz, nie wiem, z trzech książek pięćdziesiąt rozdziałów, znowu masz z każdego rozdziału po jednej wskazówce. Ale ja to robię w ten sposób, jak teraz widzisz, że ja jeżeli przeczytam coś w książce i, e, i chcę to przedstawić swojej grupie odbiorców, to ja biorę, dokładam coś do tego wpisu, jak ja to robię, tak? Czyli jak ja wykorzystuję tą daną metodę na przykład na wyznaczanie celów w swoim network marketingu. I to działa super, dlatego że ludzie widzą, że ty jesteś realną osobą, że ty nie tylko piszesz wiedzę książkową na tym profilu i tak dalej, czy jakieś cytaty, ale też po prostu angażujesz się w tą niszę i jesteś w tej niszy ekspertem i ekspertką. I teraz e, świetnie też na działanie, e, to ostatni taki tip Ci podam, taki, taką wisienkę na torcie, rewelacyjnie działają e, na budowanie wizerunku naszego w social mediach opinie innych osób. Czyli jeżeli coś dobrego dla kogoś zrobiłeś, czy zrobiłaś, twój produkt zadziałał, a ten klient wystawił Ci opinię, to pochwal się tym na social mediach, tak, że no na przykład Robert świetnie, produkt Roberta świetnie zadziałał, na przykład nie wiem, jeżeli masz, nie wiem, pastę do zębów załóżmy, no to produkt do zę- pasta do zębów od Roberta świetnie wybieliła moje zęby, świetnie, wstawiasz taki wpis, tak? I to jest rewelacja, bo ludzie widzą opinie innych osób, a to jest najbardziej uwiarygadniające Ciebie, Twoją firmę lub Twój produkt. I podsumowując to, nie da się zostać top rekruterem, najlepszym rekruterem w firmie, jeżeli masz słaby wizerunek, jeżeli nie jesteś wyraźną osobą, jeżeli masz słabe zdjęcie profilowe, słabe zdjęcie w tle, e, masz negatywne treści na, na Facebooku i tak dalej, czy na swoich social mediach. Więc bądź wyraźną, pozytywną osobą, taką osobą, która pomaga innym osobom, a wtedy e, zwiększy się tw- drastycznie Twoja umiejętność i możliwość rekrutowania innych osób do tego biznesu i mam nadzieję, że zostaniesz top rekruterem w swojej firmie. Tego Ci serdecznie życzę, ja Cię pozdrawiam serdecznie i pamiętaj, że jeszcze będzie osiem filmów, także jeżeli oglądasz ten film na przykład na kanale YouTube, to koniecznie daj dzwoneczek, zasubskrybuj ten kanał i po prostu e, zaznacz, żeby filmy wyświetlały się w pierwszej kolejności, bo jak kolejny film wrzucę, to będziesz mia- mieć go e, możliwość obejrzeć. A jeżeli jesteś na mojej liście mailingowej, oczekuj po prostu na, na jednego z kolejnych maili. Jeżeli jeszcze nie jesteś, to zapisz się koniecznie na, na listę mailingową u mnie, e, na przykład na e, stronie tomasz damian kropka p l łamane przez jedyneczka. tomasz damian kropka p l łamane przez jedyneczka lub tomasz damian kropka p l łamane przez skuteczny, yy, przepraszam, najlepszy rekruter. tomasz damian kropka p l łamane przez najlepszy rekruter. Pozdrawiam Cię serdecznie i wkrótce kolejne osiem tipów, jak zostać najlepszym rekruterem w swojej firmie. Cześć, do usłyszenia.